Dzień dobry. Troszkę inna perspektywa. Mogłem jechać motocyklem, bo jest ładna pogoda, ale wybiorę się samochodem. Gdzie jedziemy w Bieszczady. Znaczy wracamy w Bieszczady, bo w Bieszczady to się jedzie tylko jeden raz, a później już się tylko wraca, tak? Standardowo na dziko. Żadnych hoteli, jak najdalej od ludzi odpocząć. Spanie w aucie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do celu jeszcze sto czterdzieści kilometrów. Nawigacja pokazuje, że piętnasta trzydzieści cztery. Będę na miejscu, a jest godzina trzynasta. To dwie godzinki jeszcze. Dwie i pół godziny. Leci. No jedziemy. Jest piętnasta jedenaście. <clears throat> Zostało do celu sześćdziesiąt kilometrów. Kurczę, jak tu jest pięknie. Jedziemy. Dlaczego akurat samochodem, a nie motocyklem? No jest listopad, no. Dzisiaj niby była ładna pogoda, słoneczko, ale jakby nie patrzeć, jest dziesięć stopni, no teraz już dziewięć. Spadnie do może siedmiu, pięciu. W nocy w Bieszczadach były przymrozki do trzech, no tak spać. Nie lubię, nie lubię spać w hotelach, w żadnych gościnicach, w stacjach. Mm, wolę na dziko. No spać pod namiotem. Taka wątpliwa przyjemność przy minus trzech stopniach. A w samochodzie zrobiłem w tym roku zabudowę. No i wypadałoby ją przetestować.
Jeszcze jeden kilometr do Sanoka. Yy, jest bardzo klimatycznie, jest pięknie, oczy odpoczną od tego miasta na co dzień. Od pracy. I kilka dni zawsze naładujemy trochę akumulatorów. Nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby odpocząć. Kierunek póki co yy, to Lutowiska. No i gdzieś tam będę szukał jakiegoś miejsca do noclegu na dziko. Na dzień dobry. A jutro od rana yy, będę się kierował w stronę terenów, gdzie yy, Wataha była kręcona. Drugi sezon. Yy, Kryjówka Rebrowa i wszystkie okoliczne tereny chciałbym zobaczyć, odwiedzić. Chciałbym pojechać też na sam koniec Polski, tak na dół, na dół, przy samej granicy z Ukrainą. Widziałem gdzieś na mapie, że tam jest droga, ale chyba... Znaczy chyba, yy, obawiam się, że tam będzie jakiś zakaz wjazdu, zakaz poruszania się. No zobaczymy. Aby tylko pogoda była, żeby tylko deszcz nie padał, bo jak będzie mróz, czy jak będzie słoneczko, no to fajnie, ale jak będzie mróz, to tam pół biedy. No żeby tylko deszcz nie padał, bo siedzieć w samochodzie, kurczę, w deszczu, to tak żadna wątpliwa przyjemność, co nie? A tak to o, jedziemy i co chwila takie widoczki. Piękny, czysty lasek. Zaraz zobaczymy, gdzie wyjedziemy. Proszę. Coś niesamowitego.
Kolejny status. piętnasta pięćdziesiąt dwa. Mamy tym razem sześćdziesiąt trzy kilometry do celu. Jak to się stało? Nie wiem. Mam zamontowaną nawigację motocyklową, też ją chciałem przetestować, bo ją dopiero kupiłem. No i ona niestety na bieżąco nie, nie wyłapuje wszelkich niedogodności na drodze jak, jak Google Maps. Ale Google Maps też potrafi niekiedy wywieźć w pole. No ale mniejsza o to. No i miałem trasę ustawioną na Lesko. Przeprowadziła mnie przez, no, urokliwe miejsca, nie powiem, ale mm, dojeżdżasz do... w pewnym momencie stoi bus biały w poprzek i dziękuję. Kładą asfalt na całej szerokości jezdni, nie przejedziesz. No i trzeba szukać drogi okrężnej. No to lecimy dalej. Mm, tak jak mówię, sześćdziesiąt trzy kilometry do celu. Ha, najlepsze jest to. Mała miejscowość, nie pamiętam już nazwy, tam gdzie właśnie był ten, e, ta przebudowa drogi. No, zatrzymuję kobitkę. Słuchajcie, C B Radio wyciszę. Zatrzymuję kobitkę. No i mówię, dzień dobry, zgubiłem się.
Za siedemset metrów skręć w prawo.
Miałem tędy dojechać do Leska, ale widzę, że droga jest w budowie. Jak tutaj okrążyć? No, kobieta rozkłada ręce i ona nie wie. <laughs> Miejscowa, nie? Ona nie wie. No cóż, wjechaliśmy do Sanoku. Wjechałem właśnie do Sanoka. No i tyle. Lecimy dalej. Siemanko. No już późno jest. Znaczy późno, no jest wcześnie, no jest siedemnasta trzydzieści osiem, ale zobaczcie, co się dzieje na dworze. Już późna noc. Środek nocy, można powiedzieć. Jesteśmy w tym oto dokładnie miejscu.
A, taras widokowy. Eee, niedaleko Lutowisk. Pewnie każdy kojarzy to. A do czego zmierzam? No. Pojadę gdzieś, poszukam jakiejś miejscówki na spanie, żeby zalec. Zrobię jakąś kolację. Rano jak będzie widno, to się włączę. Coś tam może więcej nagram. No bo na razie no to co tu nagrywać? Ciemność? Nie ma najmniejszego sensu. Co jakiś czas samochód przejedzie. Tutaj to nie będę spał, bo tutaj z, z ten... Takie miejsce uczęszczane, w każdej chwili może ktoś podjechać. Ale... Z tego co widziałem, to tutaj w, w Lutowiskach, jakbym skręcił w lewo, koło cmentarza żydowskiego, albo tutaj koło delikatesów i pojechał prosto, wyjechał za, za miejscowość, to wjadę w las. I takie miejscówki tutaj. Może gdzieś tutaj na polanie się rozbiję. Zobaczę, jak będzie z oświetleniem, jak będzie z dojazdem, bo w nocy no to szału nie ma. W każdym bądź razie kończę. O, właśnie coś podjeżdża, jakiś samochód. Też nie wiadomo co to, kto to. No nie chcę, żeby w nocy mnie ktoś kurde budził. Ciekawe, czy nie policja. Może policja. Dobra. Także kończę. Na razie. Aktualizacja. Godzina dwudziesta. Jesteśmy w Mucznem. Minęliśmy w sumie Muczne, jedziemy do Tarnawy. Tam w tych Lutowiskach no nie chciałem zostawać, bo ludzi się tam dużo kręci. I no nie wiadomo kto to w nocy yy, może, może być. Powolutku sobie dojedziemy do Tarnawy. Ale ciemno. Ale napot- spotkałem człowieka. Yy, jakiegoś szedł. Nie chciał pomocy żadnej. No widocznie, no cóż. Takie hobby, co nie? No.
Liska jedynie spotkałem ze, zwie- ze zwierząt, a tak to cichutko, jak makiem zasiał. Chłopaki z, ze Straży Granicznej mówili, żeby uważać na misie, bo, bo dużo ich teraz chodzi. Miejmy nadzieję, że nie będę miał jakiegoś bliskiego spotkania. Ale jak będzie, no to trzeba będzie co? Odpalić furę i dzidę zrobić. Na razie póki co sobie jedziemy.